Hejka wszystkim, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Jest ze mną Klara, czyli moja siostra.
Cześć.
I przychodzimy do was z filmem, który już chyba jest coroczną tradycją, czyli co dostałyśmy pod choinkę, co dostałyśmy od Mikołaja w roku 2020. Ogólnie w tym roku nie planowałam nagrywać takiego filmu, już ogłosiłam na Vlogmasach, że takiego filmu nie będzie na moim kanale. Po czym dostałam mnóstwo wiadomości, zarówno jak i na Instagramie wiadomości prywatnej, jak i pod zdjęciami na Instagramie, jak i pod vlogmasami. Czemu nie będzie filmu i czy będzie film? Ludzie w komentarzach odpisywali, że nie będzie takiego vlogmasa, że już o tym mówiłam. I ludzie pisali, że szkoda i że czemu. I stwierdziłam, że w sumie to nagramy ten film, bo jest to też super pamiątka dla nas, żeby sobie za parę lat na przykład zobaczyć, co dostałyśmy, zobaczyć, jak wyglądałyśmy. I to jest takie śmieszne wspomnienie, jak teraz oglądamy na przykład taki film sprzed 3 lat, jak siedzimy i otwieramy te prezenty.
No.
Naprawdę od początku założenia mojego kanału było już chyba, co roku chyba nagrywam taki film, mam wrażenie. Jest ich już, to będzie piąty chyba, bo teraz 5 lat było kanału, więc jest to piąty film, o ile się nie mylę. Są one przedstawione na niepubliczny, więc wy wszystkich tych filmów nie zobaczycie raczej na moim kanale, ale my mamy do nich dostęp. Więc tak, nie jest to film, żeby się chwalić tymi prezentami. Chciałybyśmy je wam pokazać, bo dużo osób o to prosiło. Jest to też fajny pomysł, na przykład, żeby zainspirować się, co kupić osobie w wieku lat i 16.
9.
Jakie prezenty są fajne, co można kupić i tak. Więc przechodzimy do pokazywania. Ok, więc Klarka zaczyna od pierwszego swojego prezentu. Jak widzicie, mamy tutaj taki świąteczny klimacik. Tu mamy Mikołaja, mamy renifera, tam mamy drugiego renifera, ale zaraz się dowiecie więcej na jego temat. Zaczynamy od pierwszego prezentu. Zobaczcie, w jakim przepięknym woreczku.
I jest bardzo ciężkie.
Ciężkie i piękne.
No.
Co to jest, Klara? Pokazuj nam. Jest naprawdę coś przepięknego. Powiem wam, że trochę zazdroszczę Klarze tego prezentu, bo to jest naprawdę cudowne. Zobaczcie, jest to taka oto kula. Tutaj mamy takie choineczki, domeczki. Zobaczcie, jak przepięknie ona wygląda. Jest ona naprawdę taka potężna. I jak tutaj poruszymy, mamy śnieg. No, jest przepiękna ta kula, naprawdę.
Tak.
Dobra, więc pierwszym prezentem, który ja otrzymałam i wam tutaj pokażę, jest to taki oto steper do ćwiczeń. I tu mamy takie coś do tego i że można też ręce ćwiczyć. Nie wiem, co Mikołaj chciał mi tym przekazać, czy jest mi to potrzebne, ale może czasem jak znajdę czas, to poćwiczę. Jest to steper do ćwiczeń.
Mikołaj pewnie wiedział, że ćwiczysz.
Tak?
No.
Właśnie ostatnio nie ćwiczyłam i przez cały grudzień może ze 3 razy Dwa pokazuję, 3 razy ćwiczyłam, bo totalnie nie miałam na to czasu, ale liczę na to, że w nowym roku ten czas się jakoś znajdzie. Pokazuj, Klara, dalej swoje prezenty.
Moim prezentem to jest pościel.
Pościel z Home and You. I pokaż to, bo się jak wygląda ta pościel, bo to jest najważniejsze, jak ona wygląda. Już musimy się przyznać, że ją otwierałyśmy, żeby zobaczyć, jak ona wygląda. Jest taka przepiękna, zielona pościel w pierniki i w takie candy cane, tak to się chyba nazywało. Ja nie pamiętam nazwy tego, pisaliście mi w komentarzach, ja to przeczytałam, widziałam i potem znowu zapamiętałam.
Candy cake. Candy cake?
Nie, cake to ciasto.
No.
Candy...
A dobra, nie wiemy.
Nie wiem, nie mam pojęcia, jak to się nazywało, nie pamiętam. Znowu nie pamiętam, bo znowu możecie mi pomóc w komentarzach. Ale pościel jest naprawdę bardzo ładna.
I dostałam jeszcze książki Mały Książę i Alicja w Krainie Czarów.
Takie dwie książki, bardzo, w ogóle bardzo ładna oprawa tych książek. I ja również otrzymałam prezent w takim przepięknym woreczku. Tylko że ja znalazłam tutaj kurtynę świetlną, taką w ciepłym kolorze. W środku wygląda ona tak, mamy pilocik i tutaj mamy właśnie, co my tu mamy? Powiem wam, że jeszcze nie otwierałam.
A co mam teraz?
Aha! Ona jest na takim drudziku, że jakby możemy to sobie samemu jakby tak wiecie, uformować. Nie wiem, ale fajnie. Jeszcze nie wiem, co zrobię.
Patrzcie, można to powiesić na tym baldachimie, a ja mam baldachim.
Na baldachimie. I może tobie, jak będziesz bardzo chciała, to mogę tobie tę kurtynę oddać, jeśli byś chciała ją powiesić sobie na baldachimie. Chciałabyś? Chciałabyś. No dobra, zobaczymy, bo ja nie wiem co, znaczy bardzo super jest ta kurtyna, albo w studiu bym ją powiesiła, też zależy, jakiej ona jest rozmiarów.
Ona jest fajna.
To dowiem się potem i na pewno wykorzystamy. Ja uwielbiam takie światełka i takie rzeczy, więc na pewno gdzieś to wykorzystamy.
Kolejny mój prezent to jest taki pusin.
Pusheen, taka rybka.
Pushen. To jest rybka syrena.
No bardzo. No i dalej co jeszcze masz?
Dostałam maseczkę z pusinem.
I do tego taką opaskę. Wow.
Wow, wow.
Kolejnym moim prezentem jest to prezent od Klarci, który sama sobie wybrałam. Wiedziałam, że go dostanę i w sumie to sama go sobie wybrałam, ale naprawdę mega się z niego cieszę, bo jest to świeczka.
Już się postarzyłaś.
Powiem wam, że ja zawsze marzyłam o tej świeczce, pomimo tego, że jakby wiedziałam, że ten zapach mi się podoba. Uważam, że jest to chyba najpiękniejszy zapach, jaki wąchałam, ale i tak za każdym razem znajdowałam sobie jakiś inny zapach, który kupowałam i nigdy nie kupiłam tej świeczki, aż w końcu Klara musiała mi ją kupić, żebym ją miała. Jest to All is Bright. Jest to przepiękny zapach, który moim zdaniem jest idealny zarówno jak i na zimę, zarówno jak i na lato, bo on jest taki, z jednej strony jest taki zimowy, pachnie zimą, a z drugiej strony jest on cytrusowy, więc jest też po prostu super na lato. Jest biały, więc idealnie będzie wyglądał. Ma bardzo ładną tutaj etykietę.
I jest to świeczka z Yankee Candle, a jak wiecie, ja świeczki z Yankee Candle, w ogóle świeczki kocham, więc jest to bardzo trafiony prezent dla mnie.
Moim kolejnym prezentem to są książki.
Dużo książek.
Dużo książek.
To jest ta seria, którą możecie kojarzyć z Vlogmasów, bo na Vlogmasie Klara dostała w dwóch okienkach, miała te książki.
Zaopiekuj się mną.
Tak, tu ma Zaopiekuj się mną Smyk, Zaopiekuj się mną Figa, Wąsik, Bezdomny smutny Puszek, Osamotniona Dora i tu jeszcze Nutka i Łezka.
Smyk.
Sporo tych książek dostałaś. Chyba wszystkie je przeczytasz, co?
No.
Przeczytasz? To jest Klary chyba ulubiona seria książek, prawda?
No.
Bardzo...
Jeszcze mam na górze mam
Na górze masz kilka. No, dwie dostałaś ode mnie w kalendarzu i jedną miałaś wcześniej.
trzy. Trzy.
No więc trochę tych książek dostałaś, będziesz czytać i tu jeszcze masz tą Alicję i Małego Księcia, to sobie przeczytasz. W wolnym czasie, jak będziemy mieli teraz tą długą przerwę, te ferie długie, to będziesz miała idealnie czas na przeczytanie tych wszystkich książek. Moim kolejnym prezentem, z którego jestem bardzo zadowolona, który mega mi się podoba, jest to biżuteria. Jest to łańcuszek. Ja lubię prostą taką biżuterię, bo zobaczcie, tu mamy zwykły łańcuszek i mamy tylko to imię Laura. Tutaj mamy krysztalik Swarowskiego i powiem Wam, że jest to bardzo trafiony prezent i uważam, że łańcuszek jest przepiękny i na pewno będę go nosić, bo naprawdę bardzo, ale to bardzo mi się podoba.
Mój kolejny prezent, z którego się bardzo cieszę, to jest lalka LOL. <laughs> Kitty Cat.
Kitty Cat, tak?
Tak.
I tu mamy do tego taką płytę.
I...
A nie masz tego oryginalnego opakowania, w sensie wiesz, tego co było jeszcze na wierzchu?
Nie, nie, nie.
Nie masz, okej. No ale lalka LOL to jest OMG?
OMG.
Tak? To jest OMG?
OMG.
Okej. Tak. To jest laleczka.
I poczekajcie, zaśpiewam.
O. No i co? No, lalka i co ona tu jeszcze ma?
Ma mikrofon i można ją przebierać, bo ma inne też ubranka różne.
Ma mikrofon. Ma kilka ubrań. Jedyne co mogę powiedzieć o niej to, że ma ładne włosy. Takie fioletowe i są bardzo fajne w dotyku. Kolejny mój prezencik, który zamówiłam sobie, jakby zamówiłam to za pieniążki, które dostałam na święta. Więc tak, mamy tutaj nawilżającą emulsję do mycia buzi z CeraVe i jest to do skóry normalnej i suchej. Oczyszcza i nawilża, wspiera budowę bariery ochronnej skóry, twarzy i ciała. Zawiera trzy kluczowe ceramidy i kwas hialuronowy. Więc tak, CeraVe jest bardzo polecany na TikToku i ogólnie wszędzie, że działa super na wypryski.
I z CeraVe zamówiłam sobie też nawilżający krem do twarzy ochrona UV z SPF-em 25. Więc taki żel i kremik do buzi na pewno się przydadzą. Kolejny prezent Klarki.
To są papcie.
Takie świąteczne kapciuchy. I jeszcze Klarka dostała od tego takie skarpety. Ale są milutkie w dotyku i są, te mają antypoślizgowe nalepki od dołu.
Skarpety. No.
Fajny, bardzo fajny prezencik.
No, ja sobie założę już te kapcie.
Kolejny prezent, który jest naprawdę kozacki i już korzystałam z niego, ale to opowiadałam Wam w 24 vlogmasie. Jeśli chcecie zobaczyć, jak działa ten sprzęt i jak cudowne rzeczy on tworzy, to zapraszam Was od mojego 24 vlogmasa, jeśli ktoś jeszcze nie oglądał. Dobra, więc zobaczcie, ogólnie jakby możecie nie wiedzieć, o co chodzi, więc po prostu zademonstruję Wam to przy użyciu telefonu, bo właśnie używa się to razem z telefonem. Mocuje się tutaj telefon w tym miejscu, włączamy tego gimbala, podłączamy go do Bluetootha i tu mamy specjalną aplikację do robienia zdjęć i do nagrywania, bo do tego to służy. Dlatego jest to mi jakże przydatna rzecz. Ogólnie patrzcie, tu ja steruję tym gimbalem, co nie? Widzicie, jakby nie ruszam ręką, steruję tym gimbalem. Możemy nagrywać tak, możemy tu przekręcać, możemy robić takie właśnie fajne rzeczy. Oprócz tego idziemy, on stabilizuje nam te wszystkie wstrząsy, jak mamy po prostu nierówno, na przykład biegniemy, to on nam to tam stabilizuje. Dlatego jest to super właśnie i te przebitki przepiękne są, przejścia takie gładkie, takie równe. To wszystko jest tak piękne i cieszę się, że mam tak fajny telefon z dobrą jakością, że wydałam na niego trochę pieniędzy w tamtym roku i mogę nagrywać tym telefonem przebitki, bo jakość jest naprawdę bardzo dobra. I mamy tu do tego jeszcze o coś takiego, że na przykład jak będę nagrywała sobie na Instagram, to mogę tutaj wziąć tą podstawkę i to po prostu postawić i to będzie stabilizowało, że to będzie równe. Oprócz tego przekręcam sobie, żeby mieć ten telefon tutaj w pionie i proszę bardzo, mogę nagrywać i to stabilizuje wszelkie drgania ręki. Kozacki prezent, bardzo się z niego cieszę i będzie mi to przydatne na pewno podczas nagrywania, zarówno jak i na Instagramie, i myślę, że na YouTubie też to wykorzystam, bo po prostu no ma super funkcję, więc aż żal nie wykorzystać. Kolejny prezent twój, Klara. Trochę się rozgadałam, ale naprawdę jestem bardzo zadowolona z tego prezentu i chciałam wam pokazać po prostu, jak to działa i cieszę się, że no będę mogła w pewien sposób się rozwijać dzięki temu produktowi, dzięki temu prezentowi, o tak. Kolejny prezent Klary, kolejna LOL.
To jest lalka LOL.
OMG. Właśnie nie wiem, czy tam to jest OMG, OMG, OMG.
OMG. OMG.
No, przepraszam. I nie wiem, czy tamta jest OMG.
Jest, obydwie są OMG.
Tak? A, czyli ta i tamta jest OMG, okej.
Mhm.
I tu tak mamy co? Jak to się tak przekręca jakoś śmiesznie, to mnie śmieszy.
Patrzcie.
No już pokazałam, przekręca się.
Nie tak.
Źle przekręcam?
Patrz, patrzcie.
Przepraszam. Wow, ale super. I co?
Tu się szatnia.
I co było w środku? O, ale to jest dużo rzeczy. Aha, czyli jest duża lalka. Mamy dużą lalę i mamy do niej małą lalę. I jakieś dodatki, tak?
Szczotka. Buteleczka do tej mniejszej.
Mhm.
Krawat? Ona ma nawet krawat, ta duża.
Dobra, Klara coś tam zapina, a ja w tym czasie pokażę Wam szybko prezent, który otrzymałyśmy jakby wspólnie z Klarą, więc tak, tu mamy taką herbatkę w takim dzwonku, o, w dzwonku. Tutaj mamy, o, w bombce mamy herbatę. Tutaj mamy kolejną bombkę. I tutaj mamy, o, w takiej puszce. Z tego prezentu powiem Wam, że się bardzo cieszę, bo to zielone Merci, dokładnie to z zieloną pasemką jest moim ulubionym Merci i zamierzam wszystkie z tego pudełka zjeść zielone Merci. A co najlepsze, tu dostaliśmy niebieskie i w tym niebieskim też są te zielone, więc wszystkie zielone są dla mnie. Od razu mówię, rezerwuję wszystkie zielone.
Dobra. A moich ulubionych nie ma.
I tu jeszcze dostałyśmy świąteczne gumki do ścierania. Jakoś się z Klarą podzielimy tymi gumeczkami.
No.
No i tak, teraz już mój prezent. Dostałam taki oto, zobaczcie, słodki różowy kubeczek. Taki on jest fajny, bo nie jest świąteczny, ale jest zimowy, więc będę mogła sobie całą zimę popijać herbatkę w tym oto kubeczku. I mam tutaj takiego reniferka z szalikiem. I dostałam też taką kosmetyczkę szarą. Teraz twój prezent, Klarka. I zostały tobie 3 prezenty i mi też zostały 3 prezenty. I teraz przechodzimy do prezentu, który ja zakupiłam Klarci. Widzicie, w tym roku to Klarcia zakupiła mi, ja zakupiłam Klarci i co? I jesteś zadowolona z tego prezentu?
Tak, bardzo. To jest piżamka Kubusia Puchatka.
Ojej, nie, ceny nie zdjęłam. A szczerze mówiąc, spodziewałaś się tego?
Nie. Ale ta piżamka jest bardzo mięciutka.
No proszę.
I jeszcze...
No, możesz ją wyjąć, co? Bo Boże, że ładnie tak zapakowane. Ale...
O, tu się odrywa.
Rzep. Mhm. I tu wyjmujemy. O matko, jakie słodkie. Jest przemilaśna, co nie? Jest taka jak ja mam tego renifera, prawda? Klara tak chodziła i mi mówiła, o matko, macie super tą piżamę, taką mięciutką.
Tak.
A ja wiedziałam, że czeka na nią ta piżama. Zobaczcie, mamy takie różowe końcówki na nogawkach i jest taki ten, bo to jest rozmiar XS 34-36. Mam nadzieję, że nie będzie za duże.
I są skarpesie.
Tak, ale są skarpeteczki, takie skarpeteczki, dół i góra z Kubusiem Puchatkiem.
Gula.
Jest taka słodka moim zdaniem, że mogłabym mieć identyczną.
Naprawdę jest przesłodziaśna ta piżamka. No i tak, ja dostałam również skarpeteczki. Klara dostała skarpeteczki, ja też dostałam takie grube skarpety, zobaczcie, takie. Też z antypoślizgowymi tymi, ale są przemilaśne, zobaczcie, w środku mają takiego puszka, takiego mega milutkiego. Są szare w gwiazdeczki. I dostałam Coco Chanel, Życie intymne. Jest to książka... A, to są odnalezione po latach listy i pamiętniki odkrywające największą tajemnicę Coco Chanel. Więc taka książka, no jest gruba. Jak znajdę tak dużo czasu, to na pewno przeczytam tą książkę. I co, Klacia, chciałaś powiedzieć?
Ja chciałam powiedzieć, bo ja wam nie pokazałam tych skarpeteczek. Dokładnie, bo one mają tutaj sówkę.
O, słodkie bardzo. Teraz twój prezencik kolejny pokazuj, Klarcia.
Tu mam gry, rzeczowniki dla zaawansowanych.
Coś. Mhm. I druga gra.
I druga gra to jest mnożenie jest zabawne.
No i super gry. Fajne są gry do pogrania i jeszcze są edukacyjne, więc kozacko.
O, jeszcze dostałem naklejki.
O, jeszcze naklejki.
Karty wypadły.
A ja dostałam coś bardzo ciekawego. Jest to bardzo fajny prezent i to jest fajny pomysł na prezent w ogóle dla kogoś. To jest fajna podpowiedź będzie w tym filmie. Zobaczcie, jeśli ktoś jest smakoszem kawy, bądź po prostu pije kawę codziennie, to jest to taki super prezent, zobaczcie. Mamy tutaj list i mamy opisane każdy produkt tego zestawu. Na początku mamy kawę. Tak przedstawia się ta kawa i już Wam coś przeczytam, bo ja sama do końca nie wiem jeszcze, o co chodzi, ale ja będę czytać i ja się dowiem. To jest kawa, w której można wyczuć nuty czekolady, orzechów i melasy. I tak, co tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze taki produkt.
Mamy kubeczek.
Coś takiego. I to jest klasyczny drip wykonany przez japońską markę Hario. Wersja 01 jest przeznaczona do jednorazowego zaparzenia 150-360 ml kawy. W jego skład wchodzi także miarka wypełniona do pełna z górką. Zawiera 18 gram kawy, idealnie na 300 ml naparu. Powiem Wam, że jak tak czytam to pierwszy raz, to wygląda na bardzo skomplikowane, ale myślę, że ogarnę, o co chodzi. Zobaczcie, mamy tutaj, mamy miareczkę i co my tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze coś takiego, ale to wygląda crazy, wygląda wow.
Crazy.
I mamy jeszcze tak, kubeczek mamy i mamy coś takiego. To naprawdę wygląda niesamowicie, ale w ogóle fajny kubek, taki, nie wiem, fajny po prostu. I to się robi tak, z tego co widzę na obrazku, bo zobaczcie, mamy tutaj obrazek do tego wszystkiego, że bierzemy po prostu sobie to coś, ten papierek, potem bierzemy o to Tu wrzucamy kawę. Wrzucamy kawę, bierzemy przez to, tu bierzemy kubek i tutaj wrzucamy tą kawę i zalewamy to wodą i to tam przesiąka, nie wiem, przecieka, nie wiem, co się dzieje, ale mamy kawę. Szczerze mówiąc, mega fajny to jest prezent po prostu.
A tym kawę się nasypuje.
Mam tu całą instrukcję. Parzenie kawy alternatywną metodą to nic trudnego, poniżej krótka instrukcja. Ta instrukcja na pewno mi się przyda i na pewno przetestuję sobie jutro rano. Naprawdę bardzo ciekawy prezent, na pewno przetestuję. I co, bardzo dziękuję Mikołajowi za ten prezent, zarówno jak i za wszystkie prezenty zebrane w tym filmie, ale to nie koniec prezentów, bo mamy po jeszcze jednym prezencie. Klarcia swojego musi przyciągnąć, bo jest to ten oto renifer. Jak wiecie, Klara mega lubi takie rzeczy. I 2 lata temu, czy 3 lata temu, czy chyba 3 lata temu, pamiętam, że to było w starym mieszkaniu jeszcze, Klara dostała tamtego dużego renifera, a w tym roku Klara zażyczyła sobie od Mikołaja małego renifera z saniami.
3. Z saniami i ze skrzatem.
Klara wiedziała o tych saniach, a ten skrzat był dla ciebie chyba niespodzianką, prawda?
No.
Ale ten skrzat wygląda przepięknie na tym fotelu i Klara ma małego reniferka, więc już jest mama renifer i córeczka renifer z saniami, więc przepiękny prezent.
Sania. Z saniami.
I ostatnim moim prezentem jest to taki oto biustonosz z Calvina Kleina i wiecie, mówiłam wam w którymś filmie, że chciałabym ten oto biustonosz i chyba Mikołaj podsłuchał po prostu oglądał mój film i wiedział, że po prostu chce ten biustonosz i rozmiar jest idealny i w ogóle jest idealny, bo jest czarny. On bardzo mi się podoba, bo on jest taki fajny, wygodny, wygląda na bardzo wygodny, bo on jest wszędzie materiałowy, nie mamy żadnych zapinek ani nic takiego i tu mamy taki pasek u dołu biały z napisem i bardzo mi się podoba i bardzo się cieszę z tego prezentu, zarówno jak i wszystkich prezentów zebranych tutaj.
Ja też.
Więc jeszcze raz bardzo dziękujemy wszystkim Mikołajom za wszelkie tutaj prezenty. Naprawdę są, uważam, są bardzo fajne prezenty.
No, bardzo fajna.
No, mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Jeśli tak, zostawiajcie kciuki w górę. Subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w kolejnym filmie, już zapewne w nowym roku na moim kanale. Buziaki! Pa!
Pa!